Przyszliśmy z Adrianem na kasztany, bo będziemy robić ludziki. Kamil zbiera. Adrianku, pokażę ci kasztana.
O, patrz jaki ładny.
Tylko zobacz, aj nie, one takie... A!
Bardzo ostre.
Adrianku, troszkę pochodziłeś, teraz pozbieramy kasztany. Kamilu, tutaj jest otwarty, zobacz.
O, jest też tutaj ładny. No taki piękny.
A nie wiedziałam, że tutaj mamy kasztana. Z dziećmi zawsze przychodziliśmy tutaj.
No, popatrz.
O, i tutaj masz jeszcze, o Kamil.
No.
Tutaj. Także będziemy robić ludziki.
Zrywamy te, czy zostawiamy tu?
A jak myślisz? Parę można urwać. Uważaj, nad głową masz, żeby ci na głowę nie spadł, no. Ty jak jabłka.